No lepszego prezentu urodzinowego chyba już naprawdę mieć nie mogłem. Aktualnie z bratem wybieramy się na spotkanie z naprawdę wyjątkową osobą. Kto to jest? No prawdopodobnie już wiecie z opisu tego filmiku. No, człowiek, który zatrzymał Niemców. Człowiek, który prawie że zatrzymał aktualnych mistrzów Europy, Portugalczyków.
Jedź tą drogą przez 30
Kamil Glik.
Dentro in casa col crick, restiamo hardcore come Kamil Glik.
Powitajmy gorąco w Jastrzębiu, w naszej hali i na tej scenie. Marta i Kamil Glikowie!
Sul più bello, fighetti strapaganti come Marco e Borriello. Esproprio proletario, dentro in casa col click, fanculo i radical chic, restiamo hardcore come Kamil Glik.
Szanowni Państwo, pora teraz zaangażować naszego głównego gościa, naszego bohatera, jednego z bohaterów Euro 2016, Kamila Glika. Kamil, powiedz mi tak szczerze, spodziewałeś się, przyjeżdżając do Jastrzębia, że spotkacie coś tak pięknego, tyle osób zainteresowanych spotkaniem z tobą? Czy lata temu, kiedy z Jastrzębia wyjeżdżałeś, kiedy przenosiłeś tą karierę piłkarską do innych klubów w Polsce, potem za granicę, spodziewałeś się, że taki będzie twój powrót do Jastrzębia? Z książką pod pachą i z tyloma kibicami?
Przede wszystkim dziękuję Wam już na wstępie za to, że przyszliście tak liczną tutaj grupą. Nie spodziewałem się, bo wyjechałem z Jastrzębia jako młody chłopak, mając jeszcze 17 lat za granicę, także nie spodziewałem się, że będę mógł po 10, po 11 latach wrócić do Jastrzębia i gdzieś tam będę miał okazję, tą przyjemność, że przywita mnie taka ilość fanów. Także na pewno są to momenty fajne, dla których warto uprawiać sport i grać w piłkę.
Chyba fantastyczną rzeczą w czasie turnieju Euro było to, co działo się w internecie i w mediach przez portal Łączy Nas Piłka. To było coś niesamowitego, to kiedy mogliśmy oglądać od tej drugiej strony, ze strony treningów, od szatni, z pokojów hotelowych, to, co dzieje się w reprezentacji. Powiedz mi, nie mieliście oporów, żeby tak się otwierać przed tymi kamerami? Wiedzieliście, że to potem trafi do milionów ludzi.
Tak, ja myślę, że tutaj akurat ten portal, Łukasz Wiśniowski, który właśnie jest gdzieś tam, prowadzi ten portal i dba o to, żeby właśnie każdy kibic był blisko tej reprezentacji, żeby zobaczył nie tylko co widzi w ekranie, co się dzieje na samym boisku, żeby zobaczył też to, jacy jesteśmy na co dzień, jak się zachowujemy w szatni, przy posiłkach, czy w wolnym czasie, co robimy. Myślę, że to tak naprawdę interesuje kibica być może nawet jeszcze bardziej niż to, co się dzieje czasami na boisku, także to są fajne rzeczy i tak jak mówię, szczególnie dla tych najmłodszych fanów to są fajne, fajne, fajne obrazki.
Troszkę po powrocie do Polski widać było, że jesteście zawiedzeni tym, że na tym etapie zakończyliście turniej Euro 2016. Z perspektywy zwycięstwa Portugalii w finale trochę inaczej patrzycie na dojście do takiej, a nie innej fazy?
Znaczy, na pewno był to turniej słodko-gorzki, tak, bo oczywiście wróciliśmy w jakiś sposób do kraju z podniesioną głową, ale mieliśmy i mamy też tego świadomość, że ta strefa medalowa, czyli półfinał, no był na wyciągnięcie ręki i widząc to, że Portugalia wygrała Mistrzostwo Europy, na pewno każdemu z nas po głowie też przebiegła taka myśl, że w tym finale mogliśmy zagrać i to by była na pewno wielka sprawa, ale nic, no taka jest piłka, takie jest życie, zaraz zaczynają się kolejne eliminacje, zaczyna na mundial w Rosji, także miejmy nadzieję, że w Rosji sobie odbijemy to, co straciliśmy właśnie we Francji.
Już za chwilę kibice będą mieli okazję spotkać się z tobą tutaj. Będziesz podpisywał książkę, ale zanim to nastąpi, muszę zadać jeszcze takie pytanie. Bardzo często ono pada do naszych piłkarzy, do sportowców. Powiedz mi, czy jest jakaś nadzieja, że na zakończenie kariery za naście lat Kamil Glik wróci na domowe boisko do GKS-u Jastrzębie?
Jeśli będzie taka chęć ze strony klubu i ja będę wolnym zawodnikiem, to oczywiście jak najbardziej tak, bo moją przyszłość przynajmniej na dzień dzisiejszy wiążę z Polską, wiążę z Jastrzębiem i na dzień dzisiejszy nie wyobrażam sobie, żebym mieszkał, nie wiem, na drugim końcu przynajmniej Polski, a nie mówiąc poza Polską, także na pewno będę za 4 lata, jak mi się skończy kontrakt z Monaco, to będę na pewno wolnym zawodnikiem i wtedy będziemy mogli się zastanawiać, co dalej. Także zobaczymy, na pewno jestem, że tak powiem, zawsze do dyspozycji.
Już za chwileczkę doświadczymy bliskiego spotkania z ministrem obrony narodowej. 2 godziny czekania. Zobaczymy. Myśmy czekali w kolejce 2 godziny, a Kamil wciąż rozdawał autografy i robił sobie zdjęcia z absolutnie wszystkimi fanami zgromadzonymi na hali w Jastrzębim Zdroju. Naprawdę wielki szacunek dla niego za to, że w ogóle mu się chciało tutaj tyle czekać. Jest po prostu dostępny absolutnie dla każdego, kto tylko zdecydował się tutaj przyjść na tą salę, <laughs> za co będę się powtarzać, ale no naprawdę wielki, wielki, wielki szacunek. Naprawdę tyle, co on rozdał dzisiaj autografów, to wydaje mi się, że w szkole podstawowej tyle się nie napisał. <laughs> Wyjazd zaliczam do jak najbardziej udanych, przecież spotkać tak fantastycznego defensora jak Kamil Glik, który w tym sezonie będzie występował pod barwami AS Monaco. To jest coś naprawdę niesamowitego. Myślę, że następna okazja będzie... No, na pewno na następną okazję trzeba będzie troszeczkę poczekać. No nic, ja już się będę z wami żegnał. Mam nadzieję, że spodobała wam się forma takiego vloga właśnie ze spotkania. No troszeczkę mało było Kamila Glika, no ale sami widzieliście, jak masa ludzi czekała na to, żeby po prostu go tylko dzisiaj gdzieś tam dorwać, zobaczyć, dotknąć jego dłoń. No coś niesamowitego. Do usłyszenia!